Cześć moi drodzy, słuchajcie, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test oczywiście oraz na recenzję, słuchajcie, tego maleństwa. To jest, jak widzicie, projektor od benq G P dziesięć. Zapraszam. To, co jest najważniejszą cechą tego projektora, to przede wszystkim bardzo niska waga, niewielkie rozmiary. Słuchajcie, konstrukcja waży zaledwie półtora kilograma i mieści się w takim naprawdę niewielkim etui, które benq dostarcza wraz z projektorem. Jest to projektor szerokokątny, który z odległości metra potrafi nam wyświetlić obraz o przekątnej czterdziestu cali. Mierzyłem, sprawdziłem, faktycznie jest to jak najbardziej prawda. Sam projektor wykonany jest w technologii D L P, nie jest podświetlany tradycyjną lampą, ale słuchajcie, trzema diodami L E D, dzięki czemu żywotność, powiedzmy, tej lampy, ale w cudzysłowie, to aż dwadzieścia tysięcy godzin i nie w żadnym trybie eko, ale w standardowym. W trybie eko ten projektor z tą lampą może pracować nawet trzydzieści tysięcy godzin i słuchajcie, to nie jest żart. Tutaj oczywiście mamy fokus, czyli regulację ostrości projektora, czujnik, który pokażę Wam w praktyce, jak działa. Do góry mamy standardowy, powiedziałbym, dla benq panel sterowania, <clears throat> który pozwala nam od wyłączenia tego projektora poprzez oczywiście nawigację wszystkimi, dosłownie wszystkimi opcjami, które tutaj mamy. Same menu również za chwilkę zobaczymy. Do góry, podobnie jak w konstrukcjach, powiedzmy takich większych, mamy również komplet diod, które informują, diod, przepraszam, które informują nas o pracy, o przegrzaniu się projektora. Druga bardzo ważna cecha tego maleństwa to przede wszystkim bardzo duża ilość złączy, którymi ten projektor dysponuje. I słuchajcie, zaczynamy od zwykłego U S B. Wystarczy podłączyć pendrive'a i możemy sobie na przykład filmy oglądać bezpośrednio od razu z pendrive'a, bez konieczności podłączenia projektora do jakiegokolwiek komputera czy innego urządzenia, które nam tutaj może generować obraz. Dalej slot na kartę S D. Wracamy sobie z wakacji, chcemy pokazać powiedzmy zdjęcia rodzinie. Włączamy sobie to maleństwo, wkładamy kartę bezpośrednio do projektora i oglądamy sobie zdjęcia. Dalej mini U S B typu B. Praktycznie można powiedzieć, że łączy zastosowania obydwu wcześniejszych portów. No i możemy tu podłączyć praktycznie no, co nam się tylko żywnie podoba. Jeden pełnowymiarowy port H D M I. Słuchajcie, ja używałem przez pewien czas tego projektora jako telewizora, żeby spróbować go przegrzać. Nie udało mi się. No i oczywiście korzystałem wtedy właśnie z portu H D M I. Dalej standardowe wyjście D S A P. Tutaj oczywiście możemy podłączyć sobie komputery, laptopy, co nam się żywnie podoba. Wejście audio oraz wyjście audio. To urządzenie posiada dwa trzy watowe Głośniki już wbudowane, te trzy waty to jest oczywiście moc R M S i oczywiście analogowe na cinch wejście wideo. Moi drodzy, to cudo możemy również podłączyć pod takie odtwarzacze stacjonarne D V D, odtwarzać sobie bezpośrednio płyty. Mam oczywiście regulowane nóżki, które pozwolą nam na ustawienie projektora w takiej pozycji, jak chcemy. Także jest tutaj możliwość instalacji na ścianie. Dodatkowo ten gwint, który tutaj widzicie, pozwala również na umieszczenie, słuchajcie, tego projektora na statywie. Nasz projektor, słuchajcie, jest włączony i zobaczmy, jak głośne jest to urządzenie. W, jak widzimy, około czterdziestu sześciu decybeli, głośność tła to około trzydziestu ośmiu decybeli. Sprawdźmy sobie jeszcze pobór prądu.
Tak, proszę pani.
W tym momencie mamy wyświetlany film, głośność ustawiona na połowę, tryb kino i pobór prądu wynosi, jak widzicie, około stu sześciu watów.
Ponieważ moja mama była służącą, a babcia niewolnicą. Mama była służącą, a babcia niewolnicą.
Teraz zmierzymy, zmienimy sobie ustawienia, słuchajcie, na tryb niestandardowy. No, przepraszam, tamten to był jasny. Właśnie teraz sobie zmienimy na tryb standardowy, słuchajcie. I moi drodzy, słuchajcie, mamy włączony teraz tryb ekonomiczny, ustawienia standardowe. Jak widzicie, pobór w tym momencie wynosi około pięćdziesiąt cztery watów z gniazdka. I moi drodzy, czas teraz zobaczyć sobie jeszcze, jak ten projektor sprawdza się w takim normalnym użytkowaniu oraz pokażę Wam jedną z moim zdaniem ciekawszych funkcji, ciekawszych technologii, którą benq tutaj zaimplantowało.
Menu jest tutaj naprawdę czytelne, całość została podzielona na kategorie. Przede wszystkim mam tutaj do wyboru różne źródła odtwarzania, a jest tego naprawdę sporo, tak więc można powiedzieć, że ogranicza nas tylko wyobraźnia. Co do ustawień, to wchodząc właśnie z menu głównego w menu ustawienia, mamy cały szereg opcji do wyboru, od języka menu poprzez możliwość wybrania trybu ekonomicznego, dostosowania obrazu oraz jego jakości, jasności, plus oczywiście też funkcje trzy D, które ten projektor również obsługuje. Co do obrazu wyświetlanego przez projektor, tutaj naprawdę nie mam żadnych uwag, ponieważ mimo iż mam tutaj do czynienia z konstrukcją tylko o rozdzielczości H D Ready, obraz moim zdaniem jest odpowiednio ostry, a przede wszystkim odpowiednio nasycony. Kolory są żywe i czytelne. Mało tego, tak jak widzimy na menu, mamy tutaj również możliwość dostosowania koloru ściany, co nas uniezależnia od na przykład białego tła do projekcji obrazu. Jedną z ciekawszych opcji jest tryb AutoBlank, który nam automatycznie zaciemnia obraz, kiedy coś znajdzie się przed monitorem. Ten działa najlepiej w odległości do trzydziestu centymetrów od projektora.
Moi drodzy, teraz kilka słów na temat użytkowania tego projektora i moich odczuć z tym związanych. Przede wszystkim zacznę też od informacji, iż projektor benq G P dziesięć to nie jest projektor z rozdzielczością Full H D, to nawet nie jest projektor z rozdzielczością H D, ale H D Ready.
Poza tym, moim zdaniem, jeszcze jedną rzeczą, do której można by się powiedzmy przyczepić, to jest dość wolne działanie menu. No niestety, ale tutaj musimy chwilę zaczekać, aż sam projektor zareaguje na to, co wykonujemy, czy to na tym dołączonym pilocie, czy, na, czy bezpośrednio powiedzmy z klawiatury umieszczonej na samym projektorze. Moi drodzy, poza tym, szczerze mówiąc, chyba to jest do tej pory najlepszy projektor, jaki byłem w stanie dla Was przetestować, czy jaki w ogóle używałem. Przede wszystkim tak, jest lekki, jest stosunkowo cichy, bardzo niski pobór energii, przede wszystkim jest to, czy zawdzięczamy to temu, że tutaj zastosowano diody L E D. Dodatkowo bardzo długa żywotność. Moi drodzy, w trybie normalnym dwadzieścia tysięcy godzin to jest naprawdę bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że spora część projektorów takich powiedzmy tradycyjnych lampowych może pochwalić się żywotnością lampy w trybie ekonomicznym siedmiu do ośmiu tysięcy godzin. Tutaj mamy dwadzieścia w trybie standardowym i trzydzieści w trybie ekonomicznym tysięcy godzin. Dodatkowo bardzo duża ilość wejść, którą ten projektor posiada. Od możliwości oglądania filmu z pendrive'a, przeglądania zdjęć, nawet oglądania filmów z karty pamięci, poprzez oczywiście złącza tradycyjne H D M I, D S A P, czy nawet koaksjalne. Całość posiada również dwa głośniki o mocy trzech watów R M S każdy. To oczywiście nie zastąpi nam kina domowego, natomiast jest jak najbardziej alternatywą i tutaj, jeżeli chcemy wykorzystać ten projektor na przykład, żeby dzieciom puścić jakąś bajkę gdzieś tam w namiocie, bo się bawią na przykład, nie musimy tutaj podłączać zewnętrznego zestawu głośników i w tym momencie naprawdę jesteśmy w stanie docenić te dwa niewielkie wbudowane głośniki. Projektor wykonany jest w technologii D L P, o czym wspominałem już na początku, więc mamy również tutaj wsparcie natywne trzy D. Dodatkowo całość posiada moim zdaniem bardzo dobry kontrast dziesięć tysięcy do jednego, stosunkowo dobrą jasność pięćset pięćdziesiąt lumsów, przepraszam, lumenów. Obraz jest dobry i teraz tak, dla kogo jest to projektor, a dla kogo projektor to nie jest. Moi drodzy, jeżeli chcemy wykorzystać ten projektor jako powiedzmy takie stacjonarne narzędzie do kina domowego, czyli na przykład podwiesić pod sufit albo używać go tylko i wyłącznie od czasu do czasu do oglądania filmów na dużym ekranie, to moim zdaniem to nie jest konstrukcja dla Was. Kupicie projektory i z szerszym kątem, czy z lepszą jakością obrazu, takie, które dadzą Wam lepsze doznania, lepszą jakość wyświetlanego obrazu za podobne pieniądze nawet. Kolejna rzecz, dla kogo to projektor również nie jest, nie jest to projektor, słuchajcie, dla maniaków super ostrego obrazu. Tutaj mamy rozdzielczość tylko H D Ready, tylko albo aż H D Ready, jak na takie maleństwo. Tak więc jeżeli oczekujecie obrazu w rozdzielczości Full H D, niestety zawiedziecie się i to też nie jest projektor dla Was.
Natomiast dla kogo to jest projektor? Przede wszystkim dla osób, które oczekują bardzo dużej mobilności. No zobaczcie po prostu na to maleństwo. Całość waży tylko półtora kilograma. W lekkim etui możemy sobie zabrać go równie dobrze na jakiś wyjazd nawet. Nie ma problemu, gdziekolwiek go umieścimy, projektor będzie działał. Jest to konstrukcja szerokokątna, więc też nie potrzebujemy dużej przestrzeni. Możliwość instalacji na ścianie, nawet na statywie, co z kolei nas uniezależni od jakiegoś dobrego miejsca na ten projektor, bo statyw możemy w każdym miejscu praktycznie położyć. Dodatkowo bardzo nieduży pobór prądu w ustawieniach jasnych, w trybie standardowym to zaledwie niecałe sto dziesięć watów, tak więc moim zdaniem wynik bardzo dobry. Natomiast w trybie ekonomicznym, w ustawieniach standardowych pięćdziesiąt pięć watów. Po prostu rewelacja. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o test i recenzję, moje odczucia na temat tego projektora. To jeszcze nie jest ostatni z testowanych przeze mnie projektorów. Za chwilę W siedemset dziesięć S T, konstrukcja nie najnowsza, ale bardzo dobrze znana i doceniana. I zobaczymy, jak ten projektor wypadnie sobie na tle konkurencji, która tutaj, można powiedzieć, jest tylko i wyłącznie samymi nowościami. Dziękuję Wam za ten film i do zobaczenia w następnych.